Cześć, z tej strony kondrowex, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Fortnite razem z kolegą i będziemy grać chalenge tylko z bronie z tego jakiegoś dziwnego bombla. A więc cięcie i widzimy się w meczu. Dobra, jesteśmy już y, w grze. Lecimy na sklep na C D B, bo to jest właśnie miejscówka z bomblem. Tutaj.
Bobel duży! Lecimy, bo miniganik fajny dosyć. Ale pompy nie będziemy mieć!
A tutaj se Kevin chilluje bomba.
O, dlaczego? Ten los jest przekliniony.
Co?
I szybko trzeba polecić ta bombla.
No.
Go. Da się jakoś w ogóle inaczej zdobyć minigana?
A czy teoretycznie to działa tak, że tak jakby jak normalnie jest w jakimś domku skrzynka i y, ten bąbel się zrespi tak, że obejmie kawałek tego domku, to wtedy tak jakby no to tak zadziała, że się zamia...
Ale daleko.
tam pojawi skrzynka. Nie no, mi, mi z tej skrzynki wypadła pompa, czaisz?
O nie.
Ale z tej skrzynki. Dobra, idę otwieram.
O jest, karabinek. Masz tu.
Dobra, mamy dwa minigany.
Czekaj.
Nie, poczekaj, bo tu jest dwóch grubasów chyba. Tak. I śmierdziel.
A, gruba!
Aaaa! Przegrzało się.
Ja,
Dobra. Kit. Dobra, biorę ten karabin. Biorę potki i się idę leczyć.
ja w sumie potrzebuję minigana. <laughs>
A chcesz potki kilka? A to ja ci dam minigana, to chodź do mnie. Tutaj jest.
No nie, fioletowy skar!
I tutaj masz dwie potki jeszcze. Czekaj, bo ja tu mam towarzystwo.
Wow, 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 urwałem.
Dosyć sporo. Walimy, walimy, walimy. O nie, z tyłu zaszedł.
Widzę, że sporo tego.
Nie, no ja amu nie mam. A ja masz jakieś amu? Ja nic nie mam.
Nie, nie za bardzo.
To nie zebrane.
I biorę amunicję.
Ile ich tu jest?
A patrz, co to ma da.
Walam. Okej. Muszę zabrać tą amunicję. I zabić tych dwóch pozostałych. O, mogę zrobić coś fioletowego. Robić minigana czy skara fioletowego? Czy karabin fioletowy?
Nie wiedziałem.
Dobra, ja się leczę. I chyba robię minigana.
No ale śmierdzi. I, e, bo trochę nudno trochę.
He?
Nudno trochę. Ten wybuchający? Tak.
A, bo tak jesteśmy dosyć... A nie, jednak blisko jest strefa.
Nawet nie wie. Dawaj to.
Zbieram tak... O dobra, fioletowy karabin już mogę zrobić. I za chwilę do strefy przydałoby się iść.
No. Ja widziałam auto takiego.
A, to git. Nie no, śmierdziele. Zaśmierdziało śmrodowisko.
Dobra.
Mówiłem, że tu żadnych chłopów nie będzie. A, no co zbieram.
A nie ma.
Jak tu jest ta strefa, to tu nigdy...
A!
O nie, mam tego grubasa. I to jeszcze wybuchającego. I śmierdziela. Ja, jak ten śmierdziel mnie bije? O M G. O, złote są.
No i bossy. Aj, to jeszcze u mnie!
Nie, u mnie są dwa. Uuu.
I bijemy bossów i tyle.
No. U mnie są właśnie.
Ej, bo ja już amunicji nie mam. A! No tak blisko!
Dobra, ma dosyć mało H P. Ale ten... Dobra, za chwilę ginie. Ginie.
Nie. A, jeszcze to. I leży.
Dobra. Ja otworzę sobie mm, złoty karabin.
Boże, złoty karabinek.
A i to by się przydało już do tej strefy powoli iść.
Okej, spokojnie. Daleko jest. Blisko.
Mhm.
Damy radę.
Dobra, poczekaj. A, a jakie masz bronie?
Wie.
O. A chcę właśnie te kosteczki sobie pozbierać.
A, bo ty wybuchowy. E, strefa.
Dobra, do strefy.
Cicho. Ale się świr zajumał.
No, zapomniałam, że to znika. Dobra, tutaj autko jest. Pojedziemy. O.
Tego nie bierzesz?
Nie.
Gdzie?
Taksi lepsze.
Myślałem, że to ma jakiś dopalacze. I jedziemy, bo ma dosyć mało H P.
No ja mam cztery apteczki.
Jak widać. Na razie się nic nie dzieje, to dopiero będzie się dziać, gdy będą na dole.
Dobra.
Nie?
Ładuje się.
Kolejne takie auto.
Chcesz? Proszę.
E, mam.
Okej.
Dużej poty bardziej brakuje mi.
Okay.
Mm. Mm.
Dobra.
E, widziałem strzały.
Ej, dawaj, bo tu jest rift ten. Z niego też się zrobi bąbel. Więc może sobie te kosteczki nazbieramy, bo chyba ileś tam... Czekaj, może... Bo dwadzieścia pięć jest na e, tak jakby mi, e, e, złota.
Złoto. No już mam wszystko złoto.
Ha, ja właśnie nie mam jeszcze minigana złotego. Poczekaj, terenówki ci rzucę. Proszę.
No!
<laughs> Ej, ale zrobiłem dziesięć zadań chyba, albo kilka tam zadań.
Siadaj, panowie.
No.
Jedziemy!
A, dwa zadania pod rząd zrobiłem. Jedno za te opony, co ci dałem, a drugie... O, tam są chłopy.
I idziemy do tego rifta.
Płyną na naszą wyspę.
Ech.
O, tu... Ej, tutaj kewa możemy zdobyć, bo tu jest ta babka. Jak z nią se potańczysz, to... Ona ci splasza do... A nie. A nie, to nie, to nie ta. Myślę.
Oki.
A ty możesz się upić w kawę.
To idziemy pieszo.
O, dawaj.
No bieda.
To możesz wypić tego kawę.
No pije.
I szybko, bo...
Ups.
Ała. Czemu tu jest taka trolująca karta?
To trolujące?
No takie, że spadasz i tracisz H P.
No tak, właśnie mnie też strollowało. siedem aż H P straciłem. O, deprzyj ubocze. Tu jest skrzynka. Ej, mogę zbierać te kostki, żeby sobie legendarne rzeczy porobić? O, mogę legendarny minigun już zrobić.
To już nie pomogłem.
Ej, chłopy są! Chłopy są! Ja, ja tam najdy rzucam. Tu są. Nie wiem, gdzie są.
Dostał. Chyba nie ma.
Wali tą sn- snajperką szybką. Ile ich tu jest? Dostał.
Czekaj, bo ja ginę!
Tu jest pełno chłopów. O, M. Umie się budować.
I dostał. Ja H P nie mam. Ja się ukrywam.
Dostał laser. Ale ja też dostałem ze snajperki. Jak tu dziesięciu chłopów było. O,
Czekaj, będę się tam.
o, ty żyjesz. Idę do ciebie.
A, ja się...
Tylko chłop tu, chłop tu dostał laser na zero, ale się ślurpownicą ulepszył. A to jakiś drugi.
A! Jak on mnie raz trafi, to zginę.
Który ma snajperkę. No, to ty sobie idź do strefy.
Szybko.
Może przeżyjesz.
A! pięć H P mam! Ej, ała, ała, ała!
Raczej wątpię.
Radę, gazuj!
Tam aura jest obok ciebie, jeszcze mnie dobił.
Gazuj.
Buduj się!
A! Tak bym nie dał rady, to.
No.
No niestety.
No.
Takim akcentem kończymy ten piękny odcinek.
Dobra. No właśnie. Smutno.
Żegnam. Bajo.
Bajo.